Linki do wszystkich gadżetów z tego odcinka znajdziecie w opisie filmu. Najciekawsza lampka na biurko. Jeśli sama żarówka lewitująca w powietrzu nie robi na tobie większego wrażenia, to tutaj możesz wybrać także kolorową wersję mieniącą się w wielu pięknych barwach. A ponadto w podstawie ma wbudowaną ładowarkę bezprzewodową. Wystarczy położyć na niej telefon i nie musisz podłączać kabla. Sam widok lewitującej i obracającej się w powietrzu żarówki jest niesamowity, a to jeszcze dzięki ładowarce ten gadżet zyskuje na funkcjonalności. Jeśli chcesz wyłączyć światło, czy może wysiądzie prąd, to żarówka za sprawą magnesów przyczepi się do górnej części, więc nie ma obaw, że rozbije się o podłogę. Miniaturowy multitool w kształcie karty kredytowej, więc możesz nosić go w portfelu, dzięki czemu będziesz miał go zawsze pod ręką. Multitool wyposażony jest w podstawowe narzędzia, przede wszystkim rozkładany nożyk, ale oprócz tego znajdziemy w nim śrubokręt płaski czy linijkę. Całość wykonana jest ze stali nierdzewnej. Jak oszczędzać podczas zakupów internetowych? Tutaj z pomocą przychodzi serwis cashbackowy, jakim jest Letyshops. Robiąc z nimi zakupy w tysiącach sklepów internetowych, otrzymasz część środków wydanych na zakupy w formie zwrotu na konto. Na przykład na AliExpress możesz otrzymać do 6,5% zwrotu za zakup. Oprócz AliExpress są takie sklepy jak Allegro, Booking, Pyszne.pl, MediaMarkt, Obi, KFC, Lidl i setki innych. Przede wszystkim zarejestruj się. Link do strony znajdziesz w opisie filmu. Potwierdź adres e-mail, tym samym aktywując konto. Następnie pobierz aplikację na telefon bądź wtyczkę do przeglądarki. W aplikacji otwórz sklep, w którym chcesz zrobić zakupy. Opłać zamówienie, a w przeciągu 24 godzin Twój zwrot zostanie naliczony. Tutaj widzicie kilka przykładowych zwrotów. Osobiście wielokrotnie testowałem i za każdym razem otrzymam zwrot z mojego zamówienia i z doświadczenia wiem, że jest to serwis godny polecenia. Tym bardziej, że jest on całkowicie darmowy, a ponadto finalnie płacicie mniej za zakupy. Zegarek dla wielbicieli motoryzacji. Tarczą zegarka jest trójwymiarowa felga samochodowa. W tle możemy zobaczyć tarczę hamulcową oraz zacisk Brembo. Pochodzi od bardzo popularnego producenta na AliExpress, jakim jest Nibosi. Na aukcji znajdziemy modele dostępne w wielu wersjach kolorystycznych, również całe srebrne. Wykonane są ze stali nierdzewnej, a cała konstrukcja jest wodoodporna. W opiniach na aukcji znajdziemy wiele pozytywnych ocen, również od kupujących z Polski. Wiele osób w czasach pandemii postanowiło zrobić remont mieszkania, a ten gadżet powinien to usprawnić, a przynajmniej w kwestii malowania. Ten zbiornik na farbę w formie tacy wyłożony jest bardzo chłonnym materiałem. Wystarczy wylać na niego farbę i zabrać się za malowanie bez obawy o wylanie zawartości i poplamienie całego mieszkania farbą, jak to często bywa w przypadku standardowych pojemników. Po zakończeniu prac pamiętaj, aby porządnie umyć tackę, by mogła być wielokrotnie użytkowana.
Chyba nikt nie lubi zmywać podłóg. Xiaomi o tym doskonale wie i dlatego przygotowało mop automatyczny. Wykonuje 1000 ruchów na minutę, szorując podłogę. Dzięki temu, przejeżdżając po podłodze w jednym miejscu, osiągamy efekt, jakbyśmy robili to wielokrotnie. W urządzeniu znajdziemy pojemnik na wodę z płynem oraz spryskiwacz, który rozprowadzi ją po czyszczonej powierzchni. Ponadto wbudowane jest oświetlenie LED, aby z łatwością dojrzeć, czy podłoga została odpowiednio wyczyszczona. W zestawie otrzymujemy 10 zapasowych padów czyszczących, które oczywiście są wielokrotnego użytku. Koc dla wielbicieli jedzenia. Teraz możesz otulić się przyjemną pizzą. Na aukcji dostępnych jest wiele wzorów, jak na przykład hamburgery, ciastka czy pączki. I teraz mogę się założyć, że oglądając to zgłodniałeś. A gdyby tego było mało, to do zestawu możemy dokupić poduszki w podobnym stylu. Na Ali znajdziemy m.in. udka pieczone z kurczaka, bochenek chleba czy chociażby hot dogi. Zabawkowe ramię hydrauliczne. Za pośrednictwem tłoków zrobionych ze strzykawek możesz poruszać ramieniem, chwytać przedmioty i przestawiać je w inne miejsca. Fajna zabawka dla dzieci, która przy okazji uczy o podstawach mechaniki. Jeśli podoba Ci się ten produkt, to powinieneś zobaczyć cały sklep tego sprzedawcy, oferuje tam więcej podobnych. Nieskończone sprężyny. Spróbuj rozdzielić te dwie sprężyny, ciągnąc je na boki. Jakbyś nie próbował, to Ci się nie uda. Oczywiście jest to iluzja optyczna. Bardzo prosty gadżet, ale jakże satysfakcjonujący. Xiaomi Mijia Elvis Presley Atomic Player. Już sama nazwa wskazuje, że jest to małe radio w stylu retro. Rozmiar tego urządzenia jest trochę większy niż pudełko zapałek, a wyglądem imituje gramofon. Dźwięk wydobywa się przez czarne pole, które wyglądem przypomina płytę winylową. Oczywiście może działać jak standardowy głośnik Bluetooth, ale jest też dostępna dedykowana aplikacja i sam głośnik posiada wbudowane radio FM. W zestawie z radiem sprzedawany jest szereg dodatków, jak na przykład pokrowiec. Nie wiem, czy wiecie, ale najlepszą metodą mycia samochodu jest mycie na dwa wiadra. W jednym jest woda z szamponem, a drugie służy do płukania rękawicy. A ten gadżet to separator brudu do wiadra. W trakcie płukania gąbki brud oddziela się i opada na dno. A ten gadżet zapewnia, że ruch wody nie podniesie drobinek, które zostaną na rękawicy. Dzięki temu nie porysujemy sobie lakieru. Sam korzystam z tej metody i mogę śmiało polecić. Jeśli chcesz wprowadzić trochę spokoju, harmonii czy tak zwanego zen do swojego domu, to te kadzidełka mogą Ci w tym pomóc. Odpal je i obserwuj, jak dym powolnie opada po kolejnych stopniach imitujących liście. W zestawie znajdziemy wkłady o różnych zapachach. W sklepie możemy znaleźć różne modele, jak na przykład dymny wodospad czy posążek smoka.
Ultramocny laser świecący niebieską wiązką. Jest na tyle mocny, że może podpalać zapałki, przebijać balony czy wypalać wzorki w kartonie. Potwierdzają to opinie kupujących na aukcji, także radzę zachować wszelkie środki ostrożności podczas używania tego sprzętu. Bardzo ładnie prezentuje się również sama konstrukcja tego urządzenia. Wygląda, jakby laser pochodził z Gwiezdnych Wojen. Najlepsza miska dla małych dzieci. Praktyczna i bezpieczna miska niewysypka, dzięki której jedzenie pozostanie zawsze w swoim miejscu, czyli wewnątrz miseczki. Miseczką z jedzeniem można obracać, machać, potrząsać, a zawartość nadal pozostanie w środku. Całość jest zaprojektowana tak, aby wewnętrzna miseczka obracała się o 360 stopni i pozostawała zawsze w pozycji poziomej. Jeśli masz dość ciągłego sprzątania po swoich dzieciach i zmywania resztek jedzenia ze ścian, to ta miska jest dla Ciebie. Wielofunkcyjna obieraczka. Posiada obrotową głowicę z czterema różnymi końcówkami. Przede wszystkim mamy standardową obieraczkę, końcówkę z ząbkami, która pozwala otrzymywać drobno karbowane kształty. Trzecia końcówka pozwala na wykraiwanie małych paseczków. A na koniec mamy małe kółeczko do wycinania głębszych niedoskonałości z ziemniaków. Może ten gadżet kuchenny nie zmieni waszego życia, ale jeżeli ci się popsuła poprzednia obieraczka, to ta będzie dobrym wyborem. Rozkładany kieliszek. Wykonany jest w całości ze stali nierdzewnej. Po złożeniu wygląda jak mała puszeczka. Taki kieliszek może przydać się na górskich wyprawach, festiwalach czy po prostu na grillu. Możesz zabrać go wszędzie i nosić zawieszonym na łańcuszku. Wtedy będziesz mieć pewność, że nikt inny go nie używał. Na aukcji do wyboru są w trzech różnych pojemnościach. Na AliExpress możemy kupić nawet cały kran. Ten konkretny jest w typie wodospadu, z którego swobodnie spływa woda. Przezroczysty element posiada wbudowane oświetlenie, które zmienia kolor w zależności od temperatury wody. Mimo tego sam kran nie potrzebuje zewnętrznego zasilania. To właśnie przepływająca woda generuje prąd, którym zasila termometr oraz diody. Koniec ze sprzątaniem kuwety po kocie. Ta inteligentna kuweta sama wykrywa, kiedy kot przyjdzie załatwić swoje sprawy. Następnie obraca zbiornik ze żwirkiem, przy czym wybiera wszystkie nieczystości. Na koniec przenosi je taśmowo, tak samo jak w fabryce, wyrzucając je wprost do kosza. Z tą kuwetą nie musisz sprzątać kuwety kilka razy dziennie, grzebiąc łopatką w żwirku, ale co parę dni opróżnić worek, jakbyśmy wynosili śmieci.
Ten kosmicznie wyglądający przedmiot to zwykły pierwiastek chemiczny. Bizmut to metal o stosunkowo niskiej temperaturze topnienia, bo wynosi ono około 270 stopni Celsjusza. Podczas powolnego studzenia tworzą się niesamowite kształty, a sam metal nabiera tęczowych kolorów. Oczywiście taki kawałek metalu możecie kupić na Ali. Nie jest on trujący, jest w pełni bezpieczny. I to już wszystkie gadżety, jakie na dzisiaj przygotowałem. Przypominam jeszcze o zwrotach za zakupy, jakie możecie otrzymać korzystając z serwisu Letyshops. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał, a jeśli tak, to zachęcam do zostawienia subskrypcji, aby nie ominęły Was przyszłe filmy. Ja pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć!